Jak ugotować kukurydzę? Podob-,
Kogo się pytam?
podobno banalnie proste, ale nie wszyscy wiedzą, jak zrobić, by była soczysta i miękka. Mamy tutaj dwie kukurydze. Zaczynamy od obrania liści i tak zwanych wąsów. Odkrajamy końce. Ja akurat przekroiłam na pół. I będziemy ją gotować. Tak? Łączysz?
Tak.
<laughs> Ja przekroiłam dla, tylko dlatego, że nie zmieszczą mi się do garnka. Równie dobrze można gotować w całości. Do gotującej się nieosolonej wody wrzucam kukurydzę. W taki sposób miała swobodę. Mogła się ruszać, swobodnie pływać, by nie dotykała dna. Także chyba najpierw dwie połóweczki, potem dwie połóweczki. Gotujemy dziesięć minut. Ja do wody nie dodaję nic, ani soli, ani cukru. Znam sprzymierzeńców, którzy wodę słodzą. Ale ja tego nie robię. dziesięć minut. Sprawdzamy w międzyczasie widelcem. Równo po dziesięciu minutach wyławiamy kukurydzę. Jest miękka, jak wbijam widelec. Lekko miękka. I drugą połóweczkę. Kukurydza bardzo dobrze smakuje z masłem.
Nie chcę tego widelca do jedzenia.
Nie chcesz widelca. Ale my nie jemy masła, więc solimy. Oczywiście z masłem i solą. Tak się zastanawiam, czy może by użyć jakiegoś innego masła. I teraz pokażemy Wam, jak można ją jeść. No nie sól, soli nie wyjadaj.
Mm.
Pyszna? My ją po prostu obgryzamy.
Mm.
Jak smakuje Ci?
Mm.
Pychota, co?
Pychota.
Mm, mm, mm.